Norblina w Warszawie i dzisiaj mam ogromną przyjemność podzielić się też, ale też porozmawiać o biznesie. Marian Owerko, dzień dobry, bardzo dziękujemy za przyjęcie naszego zaproszenia i szansę, żebyś mógł podzielić się swoją perspektywą, no właśnie biznesową od 33 lat na rynku. Gratuluję.
Dziękuję, wszystko się zgadza. Wieku się nie oszuka, <laughs> doświadczenia też nie, więc no, zaczynajmy. Mam nadzieję, że sprostam odpowiedziami na Twoje pewnie wyszukane pytania.
Może tak, może są tutaj osoby, które zaraz powiem, czym się zajmujesz, dla tych osób, które Cię nie znają i będą zainteresowane zadawaniem pytania. Bardzo zapraszam do tego, żeby w komentarzach pojawiały się informacje. Marian Owerko, dla tych osób, które nie znają jeszcze Ciebie, założyciel i CEO FoodWell, byłej marki Bakalland, pewnie ta marka jest gdzieś w pamięci 33 lat, może bardziej znana. Założyciel Uno Capital, ale też wiceprezes Polskiej Rady Biznesu. O biznesie wiesz bardzo dużo. I dla tych osób, które oglądają nas dzisiaj, szczególnie tych młodych osób, chciałabym dzisiaj porozmawiać trochę o przedsiębiorczości, o biznesie, o tych młodych osobach, które myślą o tym, żeby założyć swoją własną firmę, ale też być może pójść na stanowisko, gdzieś znaleźć swoje miejsce w przestrzeni biznesowej. Jak to jest? Trzeba brać sprawy w swoje ręce i szukać miejsca dla siebie?
Słuchaj, jak zwykle są dwie drogi. Jedna droga jest, która tak naprawdę, które się niestety wykluczają, ale często ludzie, którzy są menadżerami, zostają przedsiębiorcami.
Mhm.
Rzadziej przedsiębiorcy zostają menadżerami, ale na pewno wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma.
A jednak.
Kwestia bycia przedsiębiorcą jest kwestia bycia odpornym na troszkę większy stres, praca w trochę mniej komfortowym środowisku.
Mhm.
Jeżeli ten stres uda nam się pokonać albo pokonywać, to w pewnym momencie staniemy się na ten wpływ odporny i możemy iść troszkę dalej i brać na siebie coraz to nowe wyzwania związane z nowym stresem.
33 lata na rynku. Podpowiedz proszę, co takiego trzeba mieć, żeby myśleć o założeniu i prowadzeniu z sukcesem firmy. Z kuluarów naszej rozmowy, zanim weszliśmy na żywo, padło słowo odwaga. Co jeszcze możemy dodać do tej listy kompetencji, cech, charakteru, być może talentów, które każda osoba powinna mieć według Ciebie, patrząc na to, jak Ty prowadzisz biznes?
Wszystkich talentów człowiek oczywiście nie ma, chociaż ostatnio słuchałem wywiadu z prezydentem Wałęsą i prezydent Wałęsa powiedział, że wszystkie właściwie talenty ma, ale to tylko on mógł tak powiedzieć <laughs> oczywiście.
Mhm.
Natomiast trzeba mieć talent, umiejętność do stworzenia zespołu, bo te talenty są w zespole.
Mhm.
Więc trzeba umieć i chcieć te talenty pozyskać i złożyć do kupy i starać się tego nie zepsuć, a tylko tę DNA tej organizacji sukcesywnie uzupełniać. Natomiast jeżeli chodzi o takie cechy związane już bezpośrednio z przedsiębiorcą, to poza odwagą trzeba mieć determinację, trzeba mieć taką chęć osiągnięcia sukcesu, taką bym powiedział sportową czy muzyczną, taką dążenie powiedzmy do perfekcji, jeżeli uda się mierzyć ten biznes jakimś wynikiem czy jakimś udziałem w rynku, to fajnie. Czyli, no i oczywiście ambicje, no żeby coś zmienić w otoczeniu, mieć wpływ na to otoczenie, mieć wpływ na, w moim przypadku akurat na poprawienie jakości odżywiania przez moich kochanych klientów, głównie klientki. <laughs>
<laughs> No właśnie, czy zawsze wiedziałeś, że chcesz być przedsiębiorcą?
Wydaje mi się, że zawsze, bo już od dziecka miałem takie inklinacje do bycia osobą przedsiębiorczą, czyli już tam w szóstej klasie prowadziłem sklepik szkolny, <laughs> więc to jakby od kiedy pamiętam, zawsze miałem jakieś zadania związane, albo znaczy nie zadania, tylko jakieś wyzwania, które sam sobie znajdywałem, żeby być przedsiębiorcą, więc wydaje mi się, że odpowiadając tak na wprost, od zawsze. I oczywiście od wiele, wiele razy miałem dość bycia przedsiębiorcą, jak każdy przedsiębiorca, i chciałem po prostu być menadżerem, chciałem po prostu nie ponosić całej odpowiedzialności, chciałem po prostu przyjść i mieć święty spokój, ale to jak powiedziałem na początku, to jest kwestia poradzenia sobie ze stresem i to jest chyba droga do bycia.
Ale FoodWell działa w branży FMCG. Czy zawsze było tak, że czułeś, że właśnie to jest ta branża, którą chcesz wybrać, której chcesz działać, bo mogłoby to być budownictwo, architektura i inne obszary biznesowe? FMCG, co jest takiego fascynującego w tej branży?
Jedną rzecz chciałem wyjaśnić. FoodWell jest nazwą korporacyjną, a oczywiście brandami konsumenckimi bez przerwy są marki Bakalland, Delecta, Purella i Anatol, najstarsza nasza marka. Ale odpowiadając na pytanie, branża FMCG jest branżą, czy też już idąc troszkę głębiej, żywność jest branżą dla mnie bardzo fajną, bo ona jest kwantyfikowalna, przeliczalna. Tutaj mamy do czynienia z udziałami rynkowymi, tutaj mamy do czynienia z taką fajną rywalizacją, tutaj mamy do czynienia z rozwojem, tutaj mamy też do czynienia z ponadglobalnością tego biznesu, a nic tak nas nie wprawia w jeszcze większą na jakimś tam etapie ambicje lub też jak nowe wyzwania. Nowym wyzwaniem jest na przykład rozwój eksportu teraz akurat. Więc ta branża mi to daje, więc daje mi te emocje i ten poziom adrenaliny i ten poziom przesłania, którego ja w życiu potrzebuję, więc co nie znaczy, że w jakichś tam branżach czegoś tam delikatnie nie robię, tak?
Że tego nie ma, tak? <laughs>
Albo czegoś nie ma. Oczywiście wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, ale ja uważam, że wybrałem tę branżę dla mojego charakteru bardzo dobrze.
Powiedziałeś o tym, że są wyzwania. No właśnie chciałam o to zapytać. Jak prowadzi się biznes rok, 5, 10 lat, to gdzieś są jakieś wyzwania. Czy prowadząc biznes tak długo, czy nadal jest tak, że poszukujesz sam wyzwań, czy to jest takie raczej na laurach? Bo mam wrażenie, że chyba to jest taki dopiero początek. Dopiero się można tak powiedzieć, że po 33 latach dopiero się rozkręcasz? <laughs>
Dzisiaj rozmawiałem z kolegą, który mówił o przedsiębiorcy z Niemiec, który ma 96 lat i cały czas, może już nie operacyjnie, ale codziennie wykonuje telefon i pyta się o wyniki, i pyta się o takie główne projekty. I ja myślę, że może nie aż tak, ale podjąłem decyzję, właściwie nawet nie zastanawiałem się nad inną decyzją, że będę pracował do końca życia i nie mam absolutnie zamiaru spocząć na laurach. Oczywiście jest kwestia, co nas motywuje, gdzie my szukamy tych wyzwań, gdzie my szukamy tego celu, który jest krótkookresowy, średniookresowy, a może nawet długookresowy. Więc to są wyzwania. Ja mam wrażenie, że wyzwania zawsze same mnie szukają, a nie ja szukam wyzwań i nigdy nie pamiętam nigdy swoich zapisów, że a teraz na ten rok albo na te 5 lat to coś.
To będzie moje wyzwanie.
Tam zawsze są jakieś projekty. Tak jak powiedziałem, w branży żywnościowej te projekty można mierzyć. W Foodwellu mamy kilka kategorii. W każdej z tych kategorii jest jakiś nowy konkurent, który z nami konkuruje, jest jakaś nowe produkty, które chcemy wprowadzić na rynek, są jakieś, tak jak powiedziałem, nowe rynki, więc cały czas te nowe cele cząstkowe jesteśmy w stanie znaleźć i mieć coś do roboty na następne <laughs> parę lat.
Powiedziałeś, użyłeś słowa konkurent, ale też rywalizacja. No właśnie, po łacińsku słowo konkurencja, z którego się to wywodzi concurrere, to jest biec razem z kimś, wspólnie. Czy to jest tak, że w Twojej branży, no właśnie, dobrze jest wymieniać się doświadczeniami, żeby reagować na przykład na sytuację daną na rynku, czy jednak skupić się tylko na swoim polu działania, swojej firmie i nie patrzeć na to, jak inni się rozwijają? Jak z Twojej perspektywy lepiej współpracować, wymieniać się doświadczeniami, czy jednak nie oglądać się na innych i biec samemu?
Myślę, że trzeba mieć swój własny cel i oczywiście nie działamy w próżni. Czasami to, w zależności od kategorii, czasami to my jesteśmy tym liderem prowadzącym kategorię, wydającym najwięcej na reklamę, na promocję kategorii całej, więc ciągniemy tą kategorię. Czasami jest to nasz konkurent, który pomaga tą kategorię prowadzić, tak żeby ona była wartościowo i ilościowo większa. Czasami z tego korzystamy, ale tak, żeby usiąść z naszą konkurencją i otwarcie rozmawiać, to po pierwsze UOKiK na to nie zezwala, a po drugie nigdy nie miałem takiego pomysłu. Ja uważam, że Ponieważ są rozwiązania prawne zabraniające temu, to też szukamy opcji takiej, która by pomogła nam jednak rywalizować, jednak po prostu budować tę kategorię, starać się, żeby ona była jak najbardziej potrzebna, jak najbardziej zauważalna, miała jak najwięcej rozwiązań, miała jak najwięcej nowości, żeby ona była po prostu żywą kategorią.
Mhm.
I żeby ta kategoria, jeżeli nikt dookoła nas, żaden nasz konkurent tego nie robi, to my to robimy po prostu, więc wszystkie nasze kategorie muszą żyć i tak się tworzy rozwój gospodarczy.
Mhm. Mhm. Jak to jest? Jak wyobraźmy sobie sytuację, że wchodzisz do sklepu i widzisz swoje marki, które stworzyłeś, twoja firma stworzyła. Czy to jest tak, że czujesz właśnie dumę? Co czujesz? Po tylu latach widzisz marki w sklepach, klienci po to sięgają, kupują, umieszczają gdzieś w social mediach, że na przykład te pierniczki pieką z Twoich produktów. Co się czuje, kiedy na to patrzysz?
No właśnie, to jest ten element, o którym nie wspomniałem, ale to jest to, co jest bardzo sympatyczne.
Mhm.
I pewnie w wielu obszarach, jeżeli moja praca byłaby niewidoczna, praca całego zespołu firmy byłaby niewidoczna, to nie miałbym tak dużej satysfakcji. Mimo że bardzo często mogło być tak, że wynik finansowy byłby lepszy.
Mhm.
Więc to jest taki element. Oczywiście, no, po pierwsze, jak wchodzę do sklepu, to zaczynam to wszystko poprawiać i z reguły jestem niezadowolony niż zadowolony, <laughs> więc ustawiam, więc jestem takim, bym powiedział, jak idziemy na zakupy z żoną, no to ona robi zakupy, a ja poprawiam półki i robię zdjęcia, albo niestety dzwonię. No już teraz może nie dzwonię, robię zdjęcia, wysyłam WhatsAppem, jak ja to widzę. No. Więc to jest pewien nałóg. Natomiast oczywiście jak widzę klient, miałem takie spotkanie niedawno w domu mojej mamy, gdzie moja mama starała się mnie przedstawić jakiejś jeszcze starszej znajomej, która miała z 80 lat i jakby nie wiedzieć dlaczego, mama powiedziała, no mój syn produkuje masę makową i ta pani powiedziała, masa makowa z Baka, ojej, ojej, to czułem się jak po prostu jak David Beckham.
Mhm.
Więc to było bardzo przyjemne, a to jest ten element takiej satysfakcji. Przez moment się czułem jak David Beckham. To jest ten moment taki bardzo fajny, bo mamy różnych klientów i najmłodszych i właśnie taką panią, która ma 80 lat i która to masą makową to sami wymyśliliśmy. To nie jest tak, że myśmy gdzieś to podpatrzyli. To jest nasz NPD, który trafił do klientek, które nie muszą tam mielić tego maku 4 razy.
Tak, ja pamiętam jako dziecko jeszcze, że tu właśnie tak trzeba było co najmniej 3 razy.
<laughs> No, życie stało się prostsze.
<laughs> Dokładnie i teraz te produkty też są, no właśnie, zmierzacie się też z tymi tematami, żeby spełnić wymogi, tak, też europejskie, co jest zdrowe, to też jest wyzwanie, tak porozmawiamy o wyzwaniach w przyszłości. Powiedziałeś o eksporcie, co stoi przed taką marką jak Twoja, co stoi przed Wami, jeśli chodzi o wyzwania? Eksport na pewno, zmieniająca się sytuacja też no, polityczna, ale też Za nami też pandemia, wojna też, co się dzieje u naszych sąsiadów. Czy jest to tak, że można się przygotować na te zmiany, na te wyzwania? Czy da się przygotować w ogóle biznes na to, żeby właśnie być gotowym na każdą zmianę, która wychodzi na rynek, która pojawia się w biznesie?
Wbrew pozorom, może to jest takie do końca niezauważalne, ale jeżeli się działa 33 lata, tak jak wspomniałaś, to co roku jest jakiś mały lub większy kryzys.
Mhm.
Jakiś taki kryzys, a to finansowy, a to kryzys, a to wojna, a to waluta, a to nowy rząd, a to rząd trwał krócej, a to taki rząd albo inny, więc a to zbiory tego produktu, surowca albo tego są mniejsze, albo katastrofa, albo słońce, albo deszcz, jakby,
Mhm. Zawsze jest czegoś za mało albo za dużo.
tak, dokładnie, więc co roku poprawiając te elementy, tworzy się coraz więcej procedur.
Mhm.
Musisz pamiętać, że jakby tak obrazowo pokazać ten FoodWell nasz, to są trzy fabryki, które w ciągu roku produkują pół miliarda opakowań. Pół miliarda.
I teraz wyobrażajcie, słuchajcie, pół miliarda.
Tak, pół miliarda, jeżeli sobie tam podzielicie to przez powiedzmy 300 dni roboczych, to sobie wyobraźmy, ile codziennie się produkuje.
Mhm.
W tej chwili pewnie się podczas naszej rozmowy kilkadziesiąt tysięcy różnych produktów.
Podczas naszej rozmowy, no właśnie.
Te produkty są z różnych stron świata, oczywiście są też z Polski. Staramy się, żeby tych produktów było jak najwięcej z Polski. Waluty skaczą, spadają, musimy je kupować codziennie.
Mhm.
Nie wiem, dziennie pewnie wyjeżdża z naszych fabryk ze 100 kontenerów gotowych produktów. Więc to jest naprawdę bardzo duża machina, która przez te lata była, co roku była delikatnie poprawiana, więc my jesteśmy gotowi na każdy kryzys, bo każdy kryzys przerabialiśmy.
Mhm.
Natomiast no, każdy kryzys powoduje, że jakoś w jakiś sposób to odczuwamy. Nasze wyniki w danym roku, gdzie jest ten kryzys, są gorsze.
Mhm.
Ale oczywiście działanie w biznesie polega na tym, żeby być lepszym od naszej konkurencji, żeby te trudne momenty, żeby do tych trudnych momentów być dobrze przygotowanym i żeby po prostu wyciągać dalsze wnioski, dalej uzupełniać tą procedurę.
Mhm.
Natomiast oczywiście wiadomo, że dla nas największym teraz takim wyzwaniem to jest, pozytywnym wyzwaniem jest rozwój eksportu.
Mhm.
Więc tutaj kładziemy bardzo duży nacisk, tutaj mamy świetny team, bardzo międzynarodowy. I więc wydaje mi się, że jesteśmy na bardzo dobrej trajektorii, jeżeli chodzi o ten biznes. Już teraz sprzedajemy nasze produkty od wielu lat, od Japonii poprzez Ukrainę, poprzez Amerykę, poprzez Stany, Wietnam, Tajlandię, Francję.
Jak jesteś za granicą w innym kraju, sprawdzasz, czy są Twoje produkty? Czy już?
Sprawdzam, ale to nie jest tak jak w Polsce, że są w każdym sklepie, natomiast sprawdzam i oczywiście staramy się, żeby jak najwięcej klientów miało nasze produkty za granicą również.
Tak, wiem.
Mamy też globalne kontrakty, na przykład ostatnio podpisaliśmy kontrakt z globalną siecią Decathlon, czy jakby tak jesteśmy od razu powiedzmy w 70 krajach, więc to są takie fajne kontrakty i będziemy o nie zabiegać teraz trochę coraz bardziej.
Mhm. To wyzwań jest bardzo dużo, ale też porozmawiajmy, wróćmy na chwilę jeszcze właśnie do ludzi, bo też w ramach działania Polskiej Rady Biznesu poświęcacie bardzo dużo uwagi młodym osobom, studentom też, osobom, które poszukują pracy, ale biznes to ludzie.
Tak.
No właśnie, jak to jest, czy w momencie, kiedy mamy wyzwania w poszukiwaniu pracy, ale też zarządzaniu własnym biznesem, to co jest potrzebne dla naszej głowy, żeby psychika była na takim dobrym poziomie, żeby można było zarządzać tymi produktami, zespołami, myśleć o przyszłości, gdzieś pobudzać kreatywność. Co takiego jest nam też potrzebne, żeby ta nasza głowa była na takim poziomie, żeby no właśnie być przy tym, działać w tym biznesie, który jest <laughs> stresujący, wymagający podejmowania decyzji każdego dnia, zarządzania, pewnych kompetencji, umiejętności. Jak to jest? Masz jakieś sposoby na radzenie sobie właśnie z tą psychiką?
Sposobów nie mam, <laughs> natomiast oczywiście, ale te wszystkie, bo jak powiedziałem, bycie przedsiębiorcą to oprócz tych iluś tam elementów, które wymieniliśmy sobie, to jest też, tak jak ja powiedziałem, to jest budowanie odporności na stres.
Mhm.
Do tego się nie ma, tego to trzeba zbudować, to trzeba po prostu swoje przeżyć i zbudować pewną, nazwijmy to, skorupę.
Mhm. Mhm.
Młody człowiek przychodzący, tak jak wspomniałaś, z naszego projektu stażowego, czy z rynku, czy generalnie nowy pracownik, on tej odporności na stres nie ma, bo jeszcze jest niedoświadczony i on dopiero zdobywa tą odporność na stres i pewnie się strasznie przejmuje każdą sytuacją, więc naszym obowiązkiem jest to, żeby maksymalnie miękko wprowadzić go w coraz to trudniejsze zadania, które to zadania będą coraz bardziej stresujące.
Mhm.
No niestety tak to jest zrobione. Natomiast to jest duży problem w tej chwili na całym świecie, czyli problem no, jakby braku naturalnego i codziennego czy cotygodniowego, takiego jak to się nazywa ładnie w psychiatrii, wentylowania, czyli jakby odpoczywania, Nie tylko fizycznego, ale też psychicznego.
Mhm. Bo to jest prawdziwa sztuka, żeby umieć odpoczywać.
Ojej, to
A przy własnej firmie nie da się zamknąć drzwi, wyjść i wrócić w poniedziałek rano.
nie, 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 to jest niemożliwe. Nie, to jest niemożliwe, ale są takie momenty, kiedy rzeczywiście człowiek może być sam.
<laughs>
To na przykład ja uwielbiam lecieć na długie dystanse samolotem, bo wtedy jestem sam, tak?
I nikt nie dzwoni, nie, nie, nie.
Tak, nie ma możliwości, więc uwielbiam to. Uwielbiam też po prostu gdzieś taki weekend sobie przemyśleć coś albo popracować w takim super, super spokoju, bo każde takie spotkanie, każda interakcja powoduje, że jednak jesteśmy troszkę wytrąceni z naszego naturalnego, jakby spokojnego toku myślenia, a na stanowisku, tak jak powiedziałeś, CEO, no to jakby choćby te najtrudniejsze rzeczy, one się zdarzają, bo to jest statystyka. Co jakiś czas coś się dzieje, coś jakiś czas. Pamiętam, jak kiedyś mieliśmy pożar jednej części naszej fabryki, któryś przyszedł i powiedział, że mamy pożar. Po tylu latach mówię, no i cóż ja mogę zrobić? No, już nie zdążę ugasić, to po pierwsze. Po drugie, no mogę teraz sprawdzić, czy mamy ubezpieczenie. I po trzecie, po prostu, żeby tylko się nic nikomu nie stało.
I szukać dalszych rozwiązań i myśl.
Tak, i mówiąc szczerze, zająłem się inną pracą, no bo cóż mogłem zrobić?
<laughs> Ale myślenie o tej przyszłości na pewno jest. Ten program ma swoją nazwę AnywhereYouWork. Gdzie lubisz pracować? Z jakiego miejsca? Może z jakiej przestrzeni, która na przykład pobudza Cię do kreatywności albo pomaga w rozwiązywaniu właśnie tych wyzwań, które się pojawiają w prowadzeniu biznesu.
Już powiedziałem, że z samolotu.
Samolot mamy.
Jestem niestety przeciwnikiem pracy online. Uważam, że w zespołach oczywiście, w zespołach ta praca jest mało wydajna. Aczkolwiek lubię pracować, lubię mieć taką chwilę dla siebie, bez względu na to, gdzie to jest. Najbardziej lubię oczywiście w swoim gabinecie, czy w biurze, czy w weekend w domu. Wtedy, kiedy mogę po prostu sobie spokojnie pomyśleć nad czymś, co robię. Wtedy po prostu człowiek jest bardziej wydajny. Jeżeli jest to taka praca rwana, wtedy robimy niby dużo, ale tak naprawdę nasza wydajność spada.
I tak, ostatnie pytanie. Jaki jest Twój ulubiony produkt wszystkich produktów, które <laughs> masz w sprzedaży?
Jestem zwierzęciem, który po 33 latach uwielbia wszystkie swoje produkty. Oczywiście uwielbiam bakalie i te zdrowe tłuszcze z orzechów, ale też batony. Absolutnie jestem, nic nie ma w naszym asortymencie, czego bym nie lubił, bo też jestem jakimś tam też testerem.
Testerem?
Mam co prawda jeden głos, ale to jest ten głos rozsądku. <laughs>
<laughs> Czyli ograniczenie ilościowe, <laughs> żeby nie na jeden raz może.
Tak. Nie, no oczywiście wszystko jest, mamy w swoim portfelu zdrowe produkty, mamy bakalie, mamy superfoody, mamy zdrowe batony, więc oczywiście jak w tej chwili mamy sporo osób, które pracowały w używkach, czyli w alkoholu, to też patrzę na to, jak ludzie bardzo się identyfikują z produktami, ile mają więcej energii, żeby pracować nad zwielokrotnieniem sprzedaży, rotacji, częstotliwości zakupów. Więc to jest sympatyczny produkt i do jedzenia, i do pracy z nim.
Potwierdzam, mam wiele wspomnień z różnych stron, kiedy też i pracowałam i właśnie miałam możliwość sprzedaży produktów Twojej marki. Bardzo dziękuję dzisiaj. No właśnie, może ktoś będzie miał ochotę, żeby w komentarzu napisać, jaki jest ten ulubiony produkt. Możemy to później sprawdzić. Sprawdzisz, jak tam, czy tam masa makowa też się tam pojawia, <laughs> czy może coś innego.
Dobrze. Nie, mam wrażenie, że wasz target być może nie używa masy makowej.
Zobaczymy. No właśnie, zobaczymy te osoby, które dzisiaj nas oglądają na żywo na TikToku, Instagramie czy LinkedInie, Facebooku, albo te osoby, które będą oglądały nas z innego miejsca, może właśnie nie tylko w Polsce, ale z innego miejsca na świecie i właśnie sobie przypomną, że widziały produkty z Twojej marki właśnie w sprzedaży, może korzystają, zapraszamy.
No, let's think.
Bardzo dziękuję dzisiaj za wizytę w studiu Anywhere TV w fabryce Norblina. Moim i Waszym gościem był Marian Owerko. Bardzo dziękuję Ci dzisiaj za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, była przyjemność.
Dziękuję bardzo.